Siemanko, witajcie na kanale. Dziś szybki, konkretny, ale jak zawsze lekko przyprawiony humorem, przelot przez największe piłkarskie bomby ostatnich dni. Mamy dla Was drugą kolejkę Ekstraklasy, przyszłość Guardioli, nowe kluby dla Bednarka i Xhaki, a nawet plotki o Rodrygo i tak, będzie też o Piszczku i objęciu posady trenerskiej. Do tego dziś wieczorem Liga Mistrzów i Liga Konferencji. Sporo się dzieje, więc nie ma co przedłużać, lecimy z tematem. Zaczynamy od naszego podwórka, czyli drugiej kolejki Ekstraklasy, która przyniosła wiele emocji. Przede wszystkim Lech robiący comeback przeciwko Lechii, która prowadziła pierwszą część spotkania aż 2-0. Mecz zakończył się dla gości aż 3-4, Lech w drugiej połowie strzelił aż 4 bramki, wygrywając te spotkanie. Ale to nie koniec emocji. Jagiellonia grająca z Widzewem także wygrała spotkanie w bardzo emocjonujący sposób, gdyż z wyniki 2-1 do 90 minuty spotkania potrafiła strzelić aż 2 gole na miarę zwycięstwa. 3-2 brawa dla tych dwóch bardzo dobrych meczy. Wspomnę także o pierwszym meczu Legii, który wygrała na spokojnie 2-0 z Koroną Kielce. Co prawda Beniaminkom nie idzie aż tak dobrze w lidze, ale Wisła jako jedyna wygrała swój pojedynek, pokonując Raków Papszuna. Pięknym golem z woleja popisał się Salwador, który doprowadził do remisu, a Nowak zakończył mecz w 71 minucie golem na 2-1 dla Wisły. Po drugiej kolejce 5 zespołów nie przegrało ani jednego meczu, zalicza się do nich także Beniaminek Wisła, która zajmuje drugie miejsce w lidze. Guardiola, czyli człowiek, który wygrywa wszystko, ale wygląda, jakby go to już nudziło. Podobno poważnie rozważa odejście z Manchesteru City po tym sezonie. Powód? Podobno zmęczenie, nowe wyzwania i może kadra narodowa? Na ten moment nie wiadomo, kiedy odejdzie, czy po tym sezonie, czy gdy skończy mu się umowa w 2027 roku. Jeżeli w 2027 roku, to będzie trenerem Manchesteru ponad dekadę, a to duże osiągnięcie jak na trenera. Jest także Here We Go. Z udziałem Polaka Jana Bednarka, który przechodzi do FC Porto z Southampton na transferze, zarobi także Lech Poznań, który miał w umowie o sprzedaży go do Southampton procent od kolejnego transferu. Co prawda kwota trochę mała, ale zawsze trochę więcej pieniędzy dla mistrza Polski. Mowa o kwocie 225 tysięcy euro, dodatkowo na konto Lecha trafi 150 tysięcy euro z mechanizmu solidarnościowego. Łukasz Piszczek, legenda BVB, skromny chłopak z Goczałkowic i człowiek, który w końcu wchodzi na trenerską ścieżkę. Obejmuje klub KS Panattoni Goczałkowice Zdrój. Jeśli będzie trenował tak, jak grał na prawej obronie, to szykujmy popcorn, bo może być konkret.
Teraz coś z kategorii dziwne, ale może coś w tym jest. Rodrygo z Realu Madryt podobno rozmawia z Tottenhamem. Tak, tym Tottenhamem, który nie może nic wygrać, ale zawsze ma wielkie plany. Podobno Tottenham zgodził się na pensję, ale będzie ciężko im go kupić, bo Perez nie obniży widełek, a Tottenham może nie mieć tyle pieniędzy, aby zapłacić za transfer i kontrakt piłkarza. Real co prawda ma Bellinghama, Viniego, Endricka, może Rodrygo faktycznie czuje, że pora się ruszyć? Ale Spurs? Serio? Chłopie, przemyśl to dwa razy. Granit Xhaka, czyli gość, który kiedyś chciał zabić kibica Arsenalu wzrokiem, teraz przechodzi do beniaminka Premier League, czyli Sunderlandu z Bayernu Leverkusen. Premier League bardzo się zbroi w letnim oknie, wydała już ponad 1,7 miliarda euro. A to dane z tamtego tygodnia, ale póki co samo Premier League wydało więcej niż wszystkie inne top 5 lig razem wzięte. Na koniec, dzisiejszy wieczór pełen emocji. W eliminacjach Ligi Mistrzów mamy kilka ciekawych starć. Między innymi Crvena Zvezda versus Lincoln. Dlatego ciekawy, ponieważ zwycięzca tego meczu będzie grać z mistrzem Polski, czyli Lechem. Póki co Crvena wygrała swój pierwszy mecz, ale tylko 1-0. Co prawda Lincoln gra teraz na wyjeździe, ale może się postawić Crvenie. Z innych ciekawych starć gra Kopenhaga, Slovan Bratysława, a także Dynamo Kijów w Lidze Konferencji. Czekają na nas trzy starcia, jedno o 18, drugie o 20, a trzecie o 20:30. Dobra mordeczki, to by było na dziś. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o potencjalnym odejściu Guardioli, transferze Bednarka i co obstawiacie w dzisiejszych meczach. Jak się podobało, łapa w górę, subik jak jeszcze nie ma i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, piłkarska rodzinko, na razie.